Gdyby Warszawa zorganizowała igrzyska równo sto lat po jej zburzeniu, gdyby pokazała, jak kilka pokoleń Polaków wspólnie zadziałało, gdyby przy okazji dała odpór kłamstwom historycznym, których jest, jest, jest coraz więcej i dotyczą także drugiej wojny światowej. Rany boskie. O, zorganizować na stulecie Powstania Warszawskiego. Fuh, w ogóle igrzyska przecież w sierpniu wypadają. pierwszego sierpnia byłyby te igrzyska. No, tak, tak można to zrobić. Czasami są pierwszego sierpnia igrzyska, czasami nie ma, zazwyczaj chyba tak. Więc dałoby się to zrobić. Mój Boże, cały świat pierwszego sierpnia patrzy na Warszawę. Co? Dlaczego oni stanęli o tej siedemnastej? Ło, co to za historia się za tym kryje? Dajcie mi o tym marzyć, dopóki nie przyjdzie żaden maruda kutas z kalkulatorem. Bo tak, igrzyska są drogie, ale my też czasami potrzebujemy kopa na rozpęd. Żeby dowieść inwestycje, czasami potrzebujemy jakiegoś zobowiązania międzynarodowego, żeby się nie wstydzić za bardzo. Tak było z Euro dwa tysiące dwanaście, tak mogłoby być z Warszawą dwa tysiące czterdzieści cztery.